Ziomeczki, tutaj ja, Bałwanek i dzisiaj, tak jak obiecałem, będzie odcinek z...
Niko, siemaneczko, mordeczko.
No, i będzie odcinek, będzie mi się tradować z Niko. Dobra, chodź. No chodź, wejdź, o. Teraz patrz. Ja mam w plecaku moim Simple Dimple. Ej, patrzcie, widzowie, można tu zaklikać.
Ja mam Simple Dimple.
Co dasz dasz za niego?
Simple Dimple.
Dołóż, dołóż. Dołóż.
No co dołóż?
No dołóż mi coś.
No co?
Dobra, to masz to.
A ty masz to.
Dobra, to się zgadzamy. No wyrzuć drop. Dobra, biero. Biero to. Ej, moje!
To moje.
A, dobra. Ja to sprzedaję i kupuję coś lepszego. 575. To mogę kupić. Co ja mogę, widzowie, kupić? Wszystko jest po 20. O, tu już po 50 coś. Ja chcę coś droższego. <gasps> Jakie epickie rzeczy, widzowie, patrzcie. Kupuj coś, kupuj.
No kupuję, kupuję.
Ile masz hajsu?
520.
Ej, widzowie, kupić to? Kupuję to. Dobra, kupiłem to. <laughs> Kupiłem to. Ja nie mogę, kupiłem to.
Co kupiłem?
Nic nie pokażę ci tego. <laughs> 340 mi zostało. To bym mógł jeszcze coś kupić.
A mi 510.
340.
Jeszcze się coś kupię. O.
To se kupię.
<clears throat> Nie no, Oreo każdy lubi.
<laughs> Ej! A ile twoje rzeczy są warte łącznie?
O.
Bo moje 400.
No nie wiem.
400.
A gdzie to pokazuję?
Hajs masz na górze jakby.
Czekaj, już ci ten.
Lucky block mój. O, jajko moje.
415 mam hajsu.
Aha. Co z tym jajkiem? Ej, nie, wyszłaś.
Nie wiem.
Wyszłaś na chwilę. Ty przed chwilą na chwilę wyszłaś, prawda?
Co? No.
No właśnie, mogłaś nie wychodzić. Teraz nam zajęli trade'a. Chodź tu.
No.
Dobra, jesteśmy. Co mi dasz za to?
Za to?
No.
Oj, czekaj.
To jest warte 250 zł.
250 jest warte.
Tak.
A gdzie pokazuję, ile to jest warte?
Ja nie mogę, w plecaku masz na...
To gdzie kupował...
No dobra.
W sklepie piszę ci, ile to kosztowało.
No okej. To ja ci daję... Czekaj, to ile tam to było?
To moje po 250, co ja kupiłem, bo ja patrzę na ceny w sklepie, a ty byle co pewnie kupujesz.
To ja ci dam za to tableta.
<gasps> A jak nie, scam to będzie.
Naprawdę.
Dobra, to masz. Dobra, dzieny.
Jej, mam to.
Ile taki tablet jest warty? Muszę zobaczyć. Tablet. Tablet jest warty. Ej, no widzowie, ten tablet jest za 20?
<laughs> Tak.
Czy chyba ten tablet jest za 20, ja ci dałem że za 250. Ja sprzedaję tego tableta. Dziękuję, plus 15 hajsu.
Dobra.
No nie wychodź, bo znowu nam trade'a ktoś zajmie.
Dobra. Dobra, dobra, cicho. Bałwanie.
No, cicho. Dobra, co dajesz za to?
Czekaj, już ci mówię. Za to dam ci...
To kosztowało, nie powiem ci, ile to kosztowało.
No dobra. A ja ci za to dam...
Ale patrz, jakie fajne, przeźroczyste.
No, ja ci dam za to ciastko Oreo.
Czekaj. Przemyślę to. Przemyślę to. Przemyśloluję teraz. Czekaj, ja to przemyśloluję. Ja to przemyśloluję. Nie.
Nie? Chcesz jeszcze?
No coś jeszcze, dokładaj. Dokładaj, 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 dokładaj.
Okej. Kubka.
Czekaj. Kubka mówisz?
Mhm.
Dokładaj, to tylko 40 hajsu. A ja to kupiłem za 250.
Co? Czekaj, sprawdzę.
Dokładaj.
Czekaj chwilę.
No ja to kupiłem za 250. Dokładaj, dokładaj.
Dokładaj plus, bo się nie zgodzę.
Ty to kupiłeś za 20.
Za 20 jest inna. Za 20 jest jasno niebieska.
No dobra, dokładam. Kokonat.
Co ty powiedziałaś?
Kokonat.
Dobra, zgadzam się.
Jej.
Moje.
Jej.
Pyk, moje. Daj to. Ej, zabrałaś mi!
Co? Naprawdę?
Tak, zabrałaś mi.
Które?
A nie jest dobra.
Dobra.
Dobra, to ja muszę sobie coś kupić.
No ja też.
Bo oskamowano mnie na hajs. Oskamowano mnie na hajs i muszę sobie coś kupić. Mam 322. Więc mogę kupić sobie. Dum, durum, dum, dum, dum.
Dobra, ja sobie kupiłam <laughs> kilka rzeczy.
Ej, wiesz, że mi zostało zero hajsu?
Naprawdę?
No, bo to kosztowało bardzo dużo.
Mi 325.
Wiesz, ile to kosztowało hajsu?
Ile?
To kosztowało pół tysiąca.
Naprawdę?
No, ja to kupiłem.
O ja, dobra.
Co byś dała za taką rzecz? Pół tysiąca.
Ja bym dała diamencika żółtego.
Czekaj, ile on daje? Muszę zobaczyć. Żółty diamencik. Ja bym wolał, powiem ci, niebieskiego. Takiego ciemno-niebieskiego.
Niestety go nie posiadam, ale mogę dorzucić jeszcze zielonego.
Zielonego, zielonego, zielonego.
Chwila.
Czekaj.
Drop. I...
A żółty słaby za 20 tylko. A zieloniaka szukam.
Ej, co jest tam napisane na górze?
No. Aha, bo wyszłaś przez przypadek pewnie.
Wychodź! Ej no, on się traduje z nami. Bierz te rzeczy i idziemy na inną planszę.
Dobra, czekaj.
Chodź tu, szybko, szybko, bo zaraz nam ktoś zajmie. Szybko, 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 szybko. Szybko, szybko. Dobra. Co dajesz za te okulary? Ostateczna odpowiedź. One kosztują bardzo dużo, aż pół tysiąca.
Dobra, to ja ci dam popit. Jednorożca.
Coś jeszcze dorzuć.
Dobra.
Dorzuć, dorzuć, dorzuć.
Dobra.
Dorzuć.
Okej. Zielony Among Us.
Dorzuć. Dorzucaj.
Straszna laleczka.
Dorzucaj. To jest warte jeszcze 5 razy tyle zabawek. Wyrzucaj.
No dobra, to czekaj. Klocek.
A jeszcze jedna rzecz. Maksymalnie jeszcze dwie rzeczy. Minimalnie raczej.
Zielony diamencik.
No i co jeszcze?
Okej.
No nie zabieraj tego, to moje.
Czekaj. Przypadek. Czekaj. Klocek. I jeszcze mogę ci dać.
Jeszcze dwie rzeczy.
No dobra, no to żółty diamencik.
No.
I fidget spinner.
Dobra. Rzucaj i zgadzaj się. Proszę, zgódź się.
Oj, czekaj. Drop.
Dobra. Czekaj, ja ci tu daję drop. Dobra.
Gdzie mi to dałeś?
No właśnie, ty mi za darmo te rzeczy dałaś.
Co?
No to na następnym tradzie ci dam, okej?
No okej.
Ty mi... No, Di tu jest z tobą.
Ej.
Chodź na inne.
Chodź tu.
Szybko, 3, 2, nie tam!
No gdzie?
Tu, na drugie. Szybko, 3, 2, 1. Szybko! Dobra. Teraz ja ci... Ty mi nic nie będziesz dawać, bo ty już mi dałaś i ja ci dam te moje okulary.
Mhm.
Drop. I lecimy. No musimy najpierw ten.
Aha.
Dobra. Masz je.
Jej.
Dobra, ja muszę teraz coś sobie kupić.
No, ja mam za mało hajsu i muszę sprzedać kilka tych twoich rzeczy.
Mhm. Ja kupię sobie jakieś trochę lepsze rzeczy.
Ej! Oskamowałaś mnie, gdzie jest jeszcze żółty diament?
Aha! To ja go może zabrałam. Tak, zabrałam przez przypadek. Masz.
To rzuć. Musimy... Dobra. Czekaj, jeszcze nie. Jeszcze nie. O, teraz. Dobra, mam go. I seluję go. To jest dziwne, że wszystko się seluje po 15. No serio? O, 37 już dostałem. 37 znowu. Ja wszystko seluję.
Uuu, ja kupię sobie coś. Aj.
Dobra, widzowie! Lecimy, robimy cięcie, widzimy się zaraz.
Już nie mam pieniędzy na to. No chodź tu szybko na tą planszę.
Widzowie, widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy już po krótkiej przerwie. Nic nie robiliśmy, bo tylko zrobiliśmy sobie przerwę, nie? Dobra, to ja, widzowie, teraz będę kupował. Mam 552 hajsu,
No mi już zostało tylko 245.
czyli pół tysiąca mam.
A więc mnie nie stać na to, co chcę kupić, ale zaraz to i tak kupię.
Wow! Jakie to są drogie rzeczy! Już po 1000 rzeczy, widzowie, patrzcie! Dobra, widzowie. Kupujemy to, na nic więcej mnie nie będzie stać. Chyba że coś niedrogiego.
A i widzowie, słuchajcie, wbijajcie na kanał Niko123, bo od jutra mogą się tam pojawiać już filmy.
No właśnie, to będą nowy kanał. Może jeszcze odzyskamy tamten kanał, nie wiadomo.
No bo przepadł w czarną dziurę.
Przepadł w niepamięć! <laughs> Dobra, co mi dajesz? Co mi oferujesz?
Oferuję ci
O, ale ktoś tu ma furę epicką.
to.
To?
Mhm.
Po co to rzuciłaś? To będzie łazić teraz. Trzymaj to w ręce, czekaj. Ja ci oferuję to.
To kosztuje bardzo dużo.
Czekaj, a ile?
To kosztuje, czekaj, już patrzę do sklepu. To kosztuje, widzowie, 500.
500, a to 100.
No, dorzucaj, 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 dorzucaj.
Dobra. To ja ci jeszcze mogę dać. Oj, czekaj, bo to złapałam się.
Co się stało? Ej, widzowie, patrzcie! O, dobra, już działa.
O, chwila. Drop.
Co jeszcze?
I jeszcze ci mogę zaoferować to.
Ile to kosztuje?
Chyba 100.
To 200, a 500 to duża różnica, kurczę.
No czekaj. Ja nie mam aż tak dobrych rzeczy, ale jeszcze mogę ci oferować 100.
Dorzucaj. Ile?
No czemu to ciągle do mnie wraca?
No bo to skacze.
To.
Ile to daje?
Chyba 100. No czemu to?
No dobra, zgadzam się. Drop.
Jeszcze czekaj. Drop i...
Ośmiornicę.
Tak.
I od razu iść na przycisk.
Drop.
Pyk, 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 pyk.
Oj.
No, skacz, skacz.
A nie. No skaczę.
Ej, nie naciska się. Mój się naciska. No skacz.
A bo pewnie z planszy. O, dobra. O, jest.
O, jest. To moje. To moje.
Okej.
Mój głos. Dobra. Teraz tak, plecaczek.
Dobra.
A ja ci oferuję to.
To ja kupię. Czekaj, sekunda, tylko sobie kupiłam jedno.
To kosztuje.
Ile to jest warte, Doritosy?
To jest warte też około 500, 400 ileś to kosztowało.
Aha. Ja ci w takim razie mogę oferować Pop it Among Us kolorowy.
Dobra, ile daje?
250 chyba.
Dobra, to dali za mało, coś jeszcze dorzucaj.
Może to?
No dobra, może być.
Mhm.
A to trzymaj w ekwipunku, na sam koniec mi dasz, ok? Bo to będzie do ciebie wracać.
Okej, okej.
I jeszcze coś?
No, dorzucaj.
Simple Dimple? O ile tak to się wymawia?
Simple Dimple jest. No dobra, może być, ale coś kolorowego jak jeszcze masz.
Simple Dimple. Kolorowego? No to kółko.
No to daj mi. To wszystkie twoje rzeczy?
Nie.
Aha, to jeszcze tą ośmiorniczkę i możemy się zgodzić.
Okej, drop.
I od razu skok. Dobra, jest.
Jest.
Moje rzeczy zabieram.
Jak ja kocham Doritosy.
Jak ja kocham Doritosy.
150 mam hajsiba, ale muszę chyba też.
Ej, dawaj, ja się z kim... Ej, ja idę z kimś się tradować.
No dobra, ja może też.
Nie, no bo to same prosy. Do ciebie idę.
Dobra. To ja może coś posprzedaję,
Dobra. No właśnie, ja też. Sell.
bo.
Ja wszystko moje sprzedam, co mam.
No ja też.
Żeby mieć dużo hajsu.
Bo mnie już na nic nie stać w takim razie.
Dobra, 3.
O.
1000 mam hajsu.
Kupię sobie teraz to,
A ja sobie coś za 1000 kupię.
to,
O, dom SpongeBoba jest za 1000.
to.
<laughs>
I jeszcze sobie kupię to oraz coś innego.
Ej, kupić kibel za 1000?
Nie wiem.
<laughs>
Oraz to, dobra. Ja sobie kupiłam już rzeczy.
Dobra. Ja mam to.
Ale tamten kot za tobą jest fajny.
Co?
Uuu. Tamten kot za tobą fajny jest.
No. Ja ci powiem tak, on kosztuje 1000. Co byś za niego dała?
1000?
No.
Oj, to ja nie mam aż tak dobrych rzeczy. Ale mogę ci zaoferować Trollface.
Ile daje?
Około 200 chyba.
To dawaj jeszcze 1200, to duża różnica.
Mam duszka, Boba.
Dorzucaj, dorzucaj. Co?
Duszek.
Okej. Ile daje?
Nie pamiętam, musisz sobie sprawdzić.
Aha, dobra.
I jeszcze mam taką kostkę.
O, rzucaj.
Wszystko, co masz, to się bardzo opłaca ten gem.
No dobra.
O.
To jeszcze mam różę.
Dobra.
Oraz jeszcze mam hamburgera.
To wszystkie rzeczy twoje?
Tak.
To drop. Zgadzam się, jakby nie, kurczę, tyle rzeczy, to mogę się zgodzić. Bo jest fajnie.
Po ile jest ten diament?
Co?
Po ile był ten diament?
No 1000.
Tak?
Zobacz sobie w sklepie. Dobra, teraz muszę sprzedać te rzeczy, bo mi i tak są niepotrzebne.
No, dobra. Okej.
Dobra, 668, kurczę, słabo.
Ja też muszę coś sobie kupić jeszcze, bo mam <laughs> ani... Znaczy jedną rzecz mam.
Ej, a dasz mi coś, bo ja nie mam nic. Jestem biedny.
No, a ja mam tylko jedną rzecz. Tą od ciebie.
No ale ja nawet hajsu nie mam.
No dobra.
Daj mi coś lepszego, że jak sprzedam, to będę miał, nie wiem, coś lepszego. Ostatni trade i kończymy.
No dobra. Mam tylko to.
Dobra, to rzucaj i wymieniamy się. Pyk. Sell. It's a prank.
Dobra.
1400 mam. <laughs> It's a prank. Ej, czekaj, kupię jakąś dobrą rzecz tylko na pożegnanie, widzowie.
No, ja sobie kupię amciu.
Nie, po 2000.
Kupię sobie amciu i piciu.
Widzowie! Kupuję. Uwaga, widzowie, kupuję. Co by kupić? Kupuję dobrą rzecz. <laughs> Widzisz?
Mhm.
Patrz na to. Mam, am, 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 am. To kosztuje 1000.
Naprawdę.
No. Dobra, widzowie. Żegnam się tą głupią twarzą. Do widzenia, widzowie, ale to strasznie wygląda. Do widzenia, widzowie, żegnam się.
Pa, pa.
Ja wam nie zostawię. Zostawcie łapkę w górę, bo wtedy was zabiję. Pa, pa.